Cześć! Poznajcie z nami Smart Logistics Arenę firmy Makeblock, innowacyjną matę edukacyjną, która stanowi znakomite rozszerzenie każdej pracowni robotycznej. Dziś będziemy programować swoje roboty tak, aby wykonywały zadania związane z transportem i magazynowaniem. Do realizacji zadania wykorzystamy roboty mBot dwa. W niektórych z nich zastosujemy również chwytak. Pamiętajcie, że roboty mogą być zdalnie sterowane przez operatora z wykorzystaniem kontrolera albo zwykłej klawiatury, ale mogą też wykonywać te zadania zupełnie autonomicznie. Przenieś naukę programowania i robotyki na wyższy poziom.